Nie ma już czasu na to, żeby się bawić w piaskownicy. Nie ma czasu ciągle tłumaczyć ludziom, żeby nie trwali w grzechu, żeby oddzielili się od tego świata i grzechu. Po prostu trzeba przyjąć to, że jedni będą żyć w grzechu, a drudzy nie, ponieważ na to są przeznaczeni. Ponieważ tak to niestety wygląda. Ile razy można ludziom mówić w kółko na okrągło, żeby się oddzielili od świata i od grzechu. Mówisz do tych ludzi, a oni dalej są w grzechu i dalej szukają usprawiedliwienia. Widzicie, Boża łaska jest wielka i cudowna. Pewnie każdy z nas tego doświadczył. Ale jakie jest mylne zrozumienie tej, tej, tej łaski, którą się dzisiaj nad wyraz głosi wszędzie na, i naokoło. Kiedy przychodzimy, kiedy się nawracamy, przychodzimy z całym tym balastem grzechu, wszystko, co zrobiliśmy w nieświadomości, zostaje nam wymazane. Ale to nie znaczy, że teraz, kiedy wszedłeś na tą drogę, dalej masz trwać w grzechu. Jest, Pismo mówi właśnie w liście do Laodycei, to znaczy nie, to znaczy w liście Apokalipsy, ale o Laodycei mówi, że są trzy rodzaje ludzi: letni, zimny i gorący. To można zobrazować na, na tych, którzy są w usprawiedliwieniu z wiary i tam się tylko zatrzymali. Potem jest następna grupa, która jest, jest poświęconą grupą. A trzecia grupa to jest ta, co są gorący i pełni Ducha Świętego. I tak samo zobaczcie, jest ten proces, kiedy my otrzymujemy Ducha Świętego. Najpierw Bóg ci daje nowego ducha, zabiera tego starego ducha, te serce kamienne. Przechodzisz ten proces oczyszczenia, a potem otrzymujesz Ducha Świętego.